Ponad czterystu uczestników wzięło udział w otwartych ulicznych biegach w Śmiglu. Bieganie po ulicach miasta jest już tradycją. Impreza odbyła się po raz dwudziesty trzeci.
Startują głównie dzieci i młodzież, bo pod tym kątem robimy imprezę głównie. I te dzieci i młodzież z terenu całej gminy, wszystkie szkoły z terenu gminy biorą udział. Startują już od najmłodszych klas, czyli od klas drugich i młodszych i poszczególne kategorie rosną aż do gimnazjalistów. Mamy również kategorię szkół ponadgimnazjalnych, ale oni już startują na dystansie pięciu kilometrów. No a taką wisienką na torcie to jest bieg open, gdzie startują osoby dorosłe i wtedy mają dystans dziesięć tysięcy metrów, czyli dziesięć kilometrów. Cztery pętle pokonują tutaj tego terenu.
Uczestników biegu podzielono na kategorie wiekowe. Dystans wynosił od kilkuset metrów do pięciu kilometrów dla najstarszej młodzieży szkolnej. Na czas zawodów część miasta została wyłączona z ruchu ulicznego, a nad bezpieczeństwem uczestników czuwała policja ze Śmigla oraz Straż Miejska. Śmigiel jest bardzo usportowionym miastem, a tak duża liczba uczestników i wyniki uczniów ze Śmigla cieszą organizatorów.
Bardzo cieszy ze względu na to, że te wyniki nie tylko tu, ale tak jak często o tym mówię, że nasi uczestnicy dzisiaj też biorą udział w Uzależnia mnie sport i liczę na to, że też tam dobre wyniki będą, bo tam jest konkurencja już między gminami i no, to pokazuje, jak mamy dobrych sportowców na terenie gminy Śmigiel.
Pogoda była idealna dla biegaczy, temperatura niezbyt wysoka, rześki wiatr, warunki i zaangażowanie sprawiały, że biegacze, począwszy od tych najmłodszych do najstarszych, dawali z siebie wszystko. Do zdobycia były nagrody i puchary ufundowane przez Wojciecha Ziemniaka, starostę kościańskiego Bernarda Turskiego, burmistrz Śmigla Małgorzata Adamczak, przewodniczącego Rady Miejskiej Wiesława Kasperskiego i Zygmunta Ratajczaka. Młodzież ponadgimnazjalna miała do pokonania pięć kilometrów. Na starcie stanęło piętnastu zawodników i zawodniczek. Wszyscy ukończyli bieg. Na pierwszym miejscu Dominik Marcinkowski, na drugim Oskar Wieczorek, na trzecim Radosław Styziński. W tej grupie wiekowej wśród kobiet najszybsza była Patrycja Wojtkowiak. Podczas zawodów przeprowadzono także klasyfikację szkół. Wśród szkół podstawowych pierwsze miejsce dla Śmigla, drugie dla Czacza, trzecie dla Starego Bojanowa. Wśród szkół gimnazjalnych Śmigiel także na pierwszym miejscu, na drugim gimnazjum z Czacza, na trzecim Stara Przysieka druga. W kategorii szkół ponadgimnazjalnych zespół szkół z Nietążkowa pokonał liceum w Kościanie. W Śmiglu rozegrano także bieg w kategorii Open. Uczestnicy mieli do pokonania dziesięć kilometrów, cztery pętle po dwa tysiące czterysta metrów i czterystumetrową prostą. Dzięki temu kibice zgromadzeni pod Centrum Kultury w Śmiglu mogli dopingować najszybszych biegaczy. Zwyciężył Krzysztof Szymanowski z Kościana przed Danielem Bosym z Ponina i Mariuszem Tokarczykiem z Legnicy. Trzej najlepsi zawodnicy otrzymali puchary ufundowane przez starostę kościańskiego Bernarda Turskiego.
Krzysztof Szymanowski był faworytem tego biegu.
Byłem jednym z faworytów, aczkolwiek nie lubię, jak ktoś rozdaje już przed biegiem medale. I biegałem tutaj w biegach powstańczych na zimą. Też wygrałem, wygrałem cały cykl, wygrałem bieg w Śmiglu, więc myślę, że kibice i organizatorzy mnie zapamiętali.
Zwycięzca dobrze rozłożył siły i to okazało się kluczem do sukcesu.
dziesięć kilometrów to jest średni dystans w biegach ulicznych. Jest to jeden z moich ulubionych dystansów, nie ukrywam. Na początku biegliśmy wolno, tempo było do piątego kilometra wręcz treningowe, dopiero drugie pięć było prawdziwe ściganie się.
Dla zdobywcy drugiego miejsca Damiana Bosego bieg w Śmiglu był sprawdzianem przed Mistrzostwami Europy, na które na przełomie lipca i sierpnia jedzie do Ankary.
Na dziesięć tysięcy pobiegnę na bieżni i na pięć kilometrów. I dzisiaj drugi prowadziłem cały bieg i kolega Krzychu Szymanowski mnie na końcu wyprzedził i goniłem go i nie, nie dawałem już dalej rady.
W kategorii Open wystartował także wiceburmistrz Śmigla Marcin Jurga. Bieganie to jego pasja.
Ja zachęcam zawsze do uprawiania sportu i do biegów, ale nie tylko, każdego ruchu na świeżym powietrzu i nie tylko. To tylko poprawia nasz nastrój, a przede wszystkim w zdrowym ciele zdrowy duch, jak to mówią.
Wśród kobiet w kategorii Open zwyciężyła Milena Tomaszyk z Kościana przed Izabelą Banaszczak z Jelęgowa. Trzecia była Agata Bryndza z Giżycka. Już w najbliższy weekend w Śmiglu odbędzie się kolejna impreza sportowa. Zakończenie zmagań z cyklu Uzależnia mnie tylko sport. Zawodnicy ze Śmigla będą bronić pierwszego miejsca zdobytego w ubiegłym roku.
Godziny startu i żebyście przeszli na ulicę Konopnickiej.
Rywalizację wygraliśmy i liczę na to, że w tym roku też wygramy.